Oto kolejny odcinek mojego cyklu. Dziś będzie o stosunku Konfederacji do Rosji i do Putina. Oto cytaty z wypowiedzi polityków Konfederacji i dokumentów, które podpisali. Uwaga! Rosja występuje w obronie starych, sprawdzonych wartości. Drugi cytat. Rosja konsekwentnie kroczy drogą odbudowy ładu naturalnego i wielkiego dziedzictwa chrześcijańskiego, opierając prawo na fundamencie Ewangelii. Trzeci cytat. Ukraina to fikcja. To fikcja niebezpieczna, fikcja niepodległego państwa. Czwarty cytat. Powojenna Ukraina będzie dla Polski nie tylko problemem politycznym i gospodarczym, ale i historycznym, a może także ideologicznym. Słuchajcie, to nie Russia Today ani Putin, to poglądy kandydatów Konfederacji w tych wyborach. Odpowiednio w kolejności Janusza Korwin-Mikke, Andrzeja Zapałowskiego, Grzegorza Brauna i Krzysztofa Bosaka. Chcą uchodzić za wolnościowców. De facto wspierają reżim Putina. Potępiają za to Ukrainę, która od dziewięciu lat broni swojej wolności. Fascynacja brutalnym dyktatorem nie ma nic wspólnego z liberalizmem. To jego zaprzeczenie. I to jest prawdziwa twarz Konfederacji. Czy takich ludzi chcemy w polskim Sejmie?